Telefon zadzwonił dokładnie w chwili, gdy sala zarządu wybuchła oklaskami. Transakcja doszła do skutku. Kolejne wielomilionowe przejęcie podpisane, kolejne imperium powiększone. Dla większości ludzi byłby to moment triumfu. Dla Adriana Vance'a miało to być tylko jeszcze jedno zwycięstwo w życiu pełnym zwycięstw. A jednak ten jeden dźwięk, cichy, drżący, niespodziewany, miał za chwilę napisać od nowa wszystko, co wiedział o sukcesie. Prawie go zignorował, tak jak ignorował dziesiątki telefonów z domu wcześniej. Ale coś w tym brzmieniu, w drobnym głosiku po drugiej stronie, kiedy w końcu odebrał, przebiło się przez każdą warstwę dumy i dystansu, które przez lata wokół siebie zbudował. Tatusiu, boli. Jeśli wierzysz w dobroć, przebaczenie i drugie szanse, proszę, poświęć chwilę, by polubić, skomentować, udostępnić i zasubskrybować ZaPozorami. Twoje wsparcie pomaga nam szerzyć prawdziwe historie, które dotykają serca. Adrian był człowiekiem, o którym miasto szeptało. Ostry, nieustępliwy, nie do zatrzymania. Najmłodszy samodzielny milioner w stanie, właściciel sieci luksusowych firm nieruchomościowych. Zawsze nienagannie ubrany, zawsze w ruchu. Ale nikt nie widział, że za szklanymi ścianami jego biura panowała coraz głębsza cisza w domu. Po śmierci żony, Claire, na raka 3 lata wcześniej, Adrian rzucił się w wir pracy. Wmawiał sobie, że robi to dla córki, małej Maren, 6-letniej, z jasnymi warkoczykami i delikatnym śmiechem, który kiedyś wypełniał korytarze ich domu. Ale z miesiąca na miesiąc, z roku na rok, odległość między nimi rosła. Maren spędzała większość czasu z nianią, a dni Adriana zlewały się w pasmo spotkań, lotów i celebracji, które nigdy nie przynosiły radości. Tego popołudnia, gdy stał wśród uścisków dłoni i gratulacji, asystentka podała mu dzwoniący telefon. Zmarszczył brwi, widząc imię. Maren. Rzadko dzwoniła w godzinach pracy. Nacisnął odbierz, gotów powiedzieć, że jest zajęty, ale głos, który usłyszał, nie był radosny. Był pełen paniki, przerywany szlochem. Tatusiu, boli. Serce mu zamarło. Co boli, kochanie? Zapytał. W słuchawce było tylko ciche łkanie. W tle usłyszał brzęk tłuczonego szkła i płacz niemowlęcia. Jego syn, Noa, zaledwie roczny. Gardło Adriana się ścisnęło. Maren! Zawołał. Ale w odpowiedzi usłyszał jedynie przerażony szept. Upuściłam coś, a Noa krwawi. Telefon wypadł mu z dłoni. Wybiegł z sali, zostawiając teczkę, kontrakty, wszystko. 20-minutowa droga do domu ciągnęła się wieczność. W głowie kłębiły się myśli. Co się stało? Gdzie jest niania? Dlaczego nikt nie odbiera? Zaciskał dłonie na kierownicy tak mocno, że aż zbielały mu knykcie. Kiedy podjechał pod dom, ogromną szklaną willę lśniącą w popołudniowym słońcu, wpadł do środka i zamarł.
Kuchnia była w chaosie. Porozbijane talerze, rozsypane jedzenie, szkło błyszczące w ostrym świetle. A pośrodku tego wszystkiego stała Maren z zapłakaną twarzą, trzymająca Noaha w ramionach. Jej sukienka była poplamiona krwią, a drobną rączkę chłopca owinęła niezdarnie w kuchenny ręcznik. Telefon wciąż trzymała przy uchu. Tatusiu, przepraszam, nie chciałam. Adrian upadł na kolana, dźwięk tłuczonej porcelany pod jego ciężarem. Wyciągnął ręce do dzieci, serce waliło mu jak nigdy. Wszystko dobrze, skarbie. Już dobrze, wyszeptał, głos mu drżał. Rana była drobna, tylko płytkie rozcięcie od szkła. Ale widok krwi i przerażonej twarzy córki roztrzaskał coś w nim głęboko. Trzymał ich mocno, a łzy, których nie uronił od pogrzebu Claire, spłynęły po jego policzkach. Gdzie jest Grace? Zapytał cicho, mając na myśli nianię. Maren pociągnęła nosem. Wyszła. Powiedziała, że zaraz wróci. Chciałam pomóc Noachowi zjeść, ale upuściłam miseczkę. W oczach Adriana pojawił się gniew, potem wstyd. Uświadomił sobie, jak długo jego dzieci żyły dzięki miłości obcych ludzi, podczas gdy ich ojciec gonił za iluzją, że zapewnia im wszystko. Tej nocy, po szybkiej wizycie w klinice i tysiącu przeprosin, Adrian otulił Maren w łóżku. Zostaniesz jutro w domu, tatusiu? Spytała sennie. Skinął głową, choć wcale tego nie planował. Ale coś w jej cichym, pełnym nadziei tonie przeszyło go na wskroś. Kiedy zasnęła, spojrzał w okno na migoczącą panoramę miasta, niegdyś symbol jego wartości. Teraz wydawała się pusta. Następnego ranka odwołał wszystkie spotkania. Dni zamieniły się w tygodnie. Adrian zaczął uczyć się życia od nowa. Porannych bajek zamiast wiadomości biznesowych, rysunków przyklejanych taśmą do laptopa, nocnych karmień butelką. Palił naleśniki, źle mieszał mleko, miał farbę na garniturze, ale był tam. Powoli Maren znów zaczęła się śmiać. Jej śmiech wracał jak słońce po burzy. Noa coraz częściej wyciągał do niego rączki, a jego pierwsze słowo brzmiało „dada”. Po raz pierwszy od lat Adrian czuł, że żyje. Mimo to wciąż gryzły go wyrzuty sumienia. Pewnego wieczoru siedział przy kominku, patrząc, jak dzieci śpią razem na kanapie. Noa wtulony w ramię siostry. Myślał o Claire. Jak śpiewała Maren do snu, jak tuż przed śmiercią błagała: Adrian, nie pozwól, by praca ci ich odebrała. Złamał tę obietnicę.
Ale może, pomyślał teraz, nie było jeszcze za późno, by ją dotrzymać. Kilka miesięcy później Adrian sprzedał jedną ze swoich firm. Świat biznesu był w szoku, lecz on miał to gdzieś. Część pieniędzy przeznaczył na stworzenie fundacji The Maren and Noah Trust, oferującej darmową opiekę nad dziećmi dla samotnych rodziców pracujących po godzinach. Odwiedzał ośrodki osobiście, trzymał niemowlęta, czytał bajki maluchom, słuchał historii rodzin tak podobnych do jego własnej. Za każdym razem, gdy ktoś mu dziękował, wracał myślami do tamtego drżącego głosiku przez telefon, głosiku, który wszystko zmienił. Bo tamten dzień nie był tylko wołaniem o pomoc. Był wezwaniem do przebudzenia, do zobaczenia, że miłość, nawet zgubiona, może odnaleźć drogę z powrotem przez najmniejsze, najdelikatniejsze dłonie. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, proszę polub, udostępnij i zasubskrybuj ZaPozorami, abyśmy mogli dalej szerzyć historie, które przypominają światu, jak krucha i cenna jest miłość. Zanim odejdziesz, napisz w komentarzu, czy wierzysz, że kiedykolwiek jest za późno, by naprawić coś z kimś, kogo kochasz? Bo czasem wystarczy jedno małe zdanie. Tatusiu, boli, by uleczyć to, co przez lata było złamane.